Siemaneczko, witajcie moi drodzy, ja jestem Gomezos, to jest kolejny odcinek z gry Risen dwa, Mroczne Wody. Dzisiaj pójdziemy sobie z Hinoko wykonać sobie zadanie, żeby znaleźć nefryt.
Muszę znaleźć trochę nefrytu. Pomożesz?
Ci, znam drogę, ale nie umiem walczyć.
Na szczęście ja umiem.
Hikoko, przepraszam.
Gdzie idziemy?
Do jaskini, w drodze do świątyni ziemi.
Uda nam się przejść bez kłopotów?
Musimy uważać. Droga przed tobą jest niebezpieczna.
Poradzę sobie.
Możemy więc ruszać.
Dobra, idziemy.
Idziemy.
Za mną, piracie.
Tałonga. <laughs> No ciekawe, co nas tam za niebezpieczeństwo będą czekać. Ta Hikoko nie wygląda na jakąś wojowniczkę. A, jeszcze przy okazji tu mamy questa do oddania. Sekundkę.
Byłem w wiosce.
Dowiedziałeś się czegoś?
Wódz dołączył do Wrony razem z dwunastoma najlepszymi ludźmi.
Dwunastoma? Przed świątynią nie było ich aż tylu. To znaczy, że w środku jest przynajmniej czterech, nie licząc wodza.
Co teraz?
Zrobiłeś, co do ciebie należało? No to spływaj. Chyba że chcesz iść ze mną.
Eee, okej.
Idziesz w innym kierunku?
Piraci założyli posterunek na drodze do świątyni.
No i co?
No, skoro idziemy w tamtą stronę, można by załatwić paru piratów.
Dobry po...
Idź za...
A to my tak możemy zrobić?
Chodź ze mną.
<laughs> Moglibyśmy tak zrobić dwa zadania za jednym zamachem?
Tędy, Gucio.
Ciekawe w sumie. Aż muszę zobaczyć. Nie, no to raczej się nie uda, nie? Dobra, czekaj.
Mówi mi...
Mm, czekaj, czekaj, bo ja się teraz zgubiłem. A dobra, tam jest Venturno. Tu jesteś.
Chodź ze mną.
Tam idziesz. Nie, wiesz co, dobra, sobie wczytam, moi drodzy. Eee, tak. Na pewno sobie wczytamy. Bez sensu będzie marnować dwa questy na raz. Znaczy może i Venturno by poczekał w sumie, ale nie wiem. Nie ma sensu ryzykować, tak to sobie jeszcze pójdziemy, wykonamy te dwa questy osobno. Ale w sumie ciekawe, nie? Że, że tak można zrobić, że idziemy z Hikoko i jeszcze z Venturno jednocześnie.
Chodź ze mną.
No idę, idę.
Gdzie ty mnie prowadzisz? Dobra, dawaj to pnącze. No.
Idź za mną, Gucio.
No idę, idę. Małpka. Oj.
Hua!
Ała!
Tonka!
Raka stonka. Dawaj, dawaj.
Tędy, Gucio.
Tędy, tędy, no. Jakaś jaskinia pełna nefrytu, co? Ciekawe.
Jesteśmy na miejscu. Nefrytowa jaskinia.
Hmm, powinnaś tu zostać.
Ci, poproszę przodków o twój powrót.
Nie ruszaj się z miejsca. Ile kawałków potrzebuję?
Cztery, ale uważaj, w ciemnościach czają się termity.
Poradzę sobie z nimi.
No zdecydowanie, no, termity nie są jakimś trudnym przeciwnikiem teraz. Na ten moment. Oj. No serio? No.
Raka!
Bym się śmiał, jakbyś ty nagle zaczęła atakować, nie? <laughs> Ojej. Wcześniej nie chciałaś walczyć, a teraz byś nagle zaczęła atakować, nie? To byłoby w sumie niezłe. Dawaj, dobra. Grzyby po kół. Oj. Nice. Idą. Czemu masz wszystkie? O, ładny, jeszcze plujesz. O ty! Ale dostał. Oh yeah. No i łatwo i przyjemnie. O to chodziło. Ale że aż kurde tyle ich poszło w ogóle, nie? O, jest kawałek nefrytu. A, to on będzie tylko tak, leżał sobie na ziemi. Łe. Myślałem, że to będzie, wiecie, do wykopania z żyły. Co to? O, kieliszek, talerz, kurde. Tam termity słyszę. Dobra. Dzień dobry. Panie termicie. Jeszcze raz.
Nice. Dawaj go. No i pięknie, ostatni kawałek nefrytu. No troszkę expa zawsze wpadło. O! A to jest ten żołnierz. Oła. Oj, to muszę uważać. Ten jest zdecydowanie mocniejszy. No ale my już też jesteśmy coraz mocniejsi, nie? <laughs> Już takie termity na mnie straszne. I teraz co? Sakiewka, kurde. Monetkami to ja nie wzgardzę. W ogóle, siema. Jak się rzucił, skuban? O kurde, ty. Andrzej, spokojnie. My tu kolegami możemy zostać. O, o. Kurde, jak się rzucają, co jest? Halo. Panowie gul... Ała, ała, dobra, bo ja spadnę. Spokojnie, panie. Panie Gulu. Panie Gulu, pan poczeka. Mówię, pan poczeka. O, tak jest. To było to. Je- jeszcze fajnie z tą taką animacją, nie? <laughs> Takie K O. Tylko ta animacja tak się szybko kończy. A jeszcze jeden? O nie. Kurde, jak on szybko biega. Run, run, run. Run, Forrest, run. Aj. Pięknie. To jest to. Bez i wierzyłem w ciebie. Ty już jednak jesteś mocarz. Ja oczywiście troszeczkę sobie jeszcze zwiększyłem, moi drodzy, w broń palną do końca. Tyle, ile mogłem. Mamy aktualnie siódmy poziom dzięki fajce z sepo-, sepiolitu, która daje nam plus jeden. Tak więc wiecie, już dzięki temu mamy aż, yy, dzięki temu mamy aż sześćdziesiąt procent na trafienie z pistoletu i bodaj czterdzieści z muszkietu, także no to już jak widać całkiem nieźle to wchodzi. Znaczy to chyba tak przelicza, ale w sumie już nie jestem pewien. Tak mi się wydaje, że tak to przeliczało, nie? Że to na procenty było. Że to jest szansa na trafienie jak gdyby, nie? Tamte zwiększające. Yy, sześćdziesiąt z pistoletu mamy oczywiście dzięki pistoletowi, który daje premię aż plus piętnaście. I jeszcze oczywiście dzięki temu plus dziesięć, dzięki temu, yy, temu legendarnemu itemowi, temu z niemoknącemu prochowi, czy coś takiego.
No. O ty. Kurde, nie trafiłem z pistoletu. Ja tu dopiero mówię o procentach, nie? I teraz nie trafiam, no. Jak zwykle. Ale pluję. Kolego, nie pluj tak. Nieładnie, ty nie jesteś lamą przecież, żeby tak pluć. Dlaczego tak robisz?
Nie teraz.
Aha, ja chciałem mapkę użyć, no tak. Dawaj, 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 dawaj. No kurde, co to za lamy? Tylko plujecie. Kto was tak nauczył? Termity nie plują. One tylko korę wżerają. A ja też pięknie celuję, nie? Uuu. Ja to mam normalnie cela. O! Zablokowały się, czy co? No jednak nie. Będzie pluł? Co, nie masz zasięgu? O kurde, ale mnie porobiły teraz. Oszukałyście mnie. No i znowu. No. Kurde, te już były twarde. Nie spodziewałem się, że aż takie twarde będą. Ale tu cisza taka, nie? Taka... Oho, słyszę je. Słyszę te termity. Dzień dobry. Jaka jaskinia w ogóle duża. Taka nie wydawała się taka duża w środku. Znaczy z zewnątrz. <laughs> Kurde, fajnie, ile expa. Dobra, dawać, dawać tutaj. Może coś tu będzie? Nic. Smuteczek. O, ho, ho. Da. Kurczę, już, już przydałby się lepszy muszkiet, nie? Już ten tak trochę... Trochę mi się znudził. <laughs> Ale odleciał. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to za jaskinia termitowa? O, nie trafiłem. No ale z pistoleciku już bardzo duża szansa na trafienie.
Bardzo cieszy. Jak widzimy, z pistoletu już bardzo niezły, całkiem niezły damage zadajemy. To jest w ogóle w sumie trochę śmieszne, nie? Że, że mamy praktycznie jeden pistolet od początku całej gry. Aha, i żeśmy sobie takie kółko zrobili, no spoko. No dobra, wracamy sobie do Hani, żeby się o nas nie martwiła, że coś nam się stało. Bo trochę nas nie było, nie? Trochę expa wpadło. Dawaj, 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 Bezi. Bezi, dawaj, coś tak szybko męczysz, panie. <laughs> O. Dzień dobry, Hani.
Mamy to, po co przyszliśmy.
Ta łąga, piracie. Jesteś bardzo odważny.
Tałonga.
Powinniśmy wracać. Mam cię nieść, czy idziesz dalej?
<laughs> Masz mnie nieść! <laughs> Dawaj, nieś mnie, kobieto. <laughs>
Wskaż drogę.
Dobrze, idź za mną.
No miałaś mnie nieść, kobieto, halo. Halo, co to za oszustwo?
Chodź ze mną.
Miałaś mnie nieść przecież. <laughs> Ach, te dialogi. Czy ja tu słyszę jaguara? Halo? To jest znak. Kurde, wydawało mi się, że słyszę jaguara, ale nie. No dobra. No i gdzie jest ta Hani? Hani! Tam jesteś. Ale żeś uciekła, wiesz co? Jesteś okropna. Zostawiłaś mnie.
Tędy, Gucio.
Zostawiłaś mnie, kobieto. Miałaś mnie nieść, a mnie zostawiłaś, no. Jak ty tak mogłaś? Tam w ogóle coś jest, można chyba podejść w ogóle pod ten wodospad. Zaraz sobie zobaczymy, nie? Bo tam takie pnącza to zazwyczaj tak oznacza, że można się wspinać na te półki. Kurde, tak trolują mnie trochę te kwiatki i tak przypominają mi te owoce kaki. I się, te owoce maki i się cały czas na to nabieram. No ale widzisz, fajnie. Mam nadzieję, że chociaż expa dasz za to, nie? Że cię przyprowadziłem. No już, halo, już sobie poradzę. I koko, już się nie zmęczę.
Cieszę się, że znów jestem w domu.
Ja też. Dzięki.
Ci, pogadaj z kapułą. Tylko błagam, bądź uprzejmy.
Nie, będę nieuprzejmy. Nie umiem być uprzejmy. <laughs> Dobra, pogadamy sobie.
Przyniosłem cztery kawałki nefrytu.
I Hikoko, uchroniłeś ją od niebezpieczeństw?
Tak.
Dobrze ją chroniłeś, jak na Guczo.
Dzięki.
Weź ten kamień w podzięce.
Możemy teraz zbudować posążek Bożka?
Ci, zaczekaj.
Du, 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 du. Jo.
Proszę, posążek.
Świetnie. Hmm, Tałonga.
<laughs> Tałonga. No dobra. Mamy to. Możemy sobie chyba teraz pójść w sumie z Venturno, nie? Teraz już chyba możemy. Nic nas nie trzyma. Dawaj, panie Venturno.
Byłem w wiosce.
Dowiedziałeś się czego?
Wódz dołączył do Wrony razem z dwunastoma najlepszymi ludźmi.
Dwunastoma? Przed świątynią. To znaczy, że w środku jest przynajmniej czterech, nie licząc wodza.
Co teraz?
Zrobiłeś, co do ciebie należało? No to spływaj. Chyba że chcesz iść ze mną.
Idziesz w innym kierunku?
Piraci założyli posterunek na drodze do świątyni.
No i co?
No, skoro idziemy w tamtą stronę, można by załatwić paru piratów.
Czemu nie w sumie? Dawaj, dobry pomysł, idziemy.
Dobry pomysł.
Idź za mną.
Idź za mną. Dawaj, dawaj, ziomek. Ty, ty. Ty, Venturno, pożycz mi swój muszkiet, ty masz taki kozacki, co? Pożycz mi swoją <laughs> maczugę gromu. <laughs> Nie no, ciągle nie mogę z tych nazw, nie? Kapuszeku, Tałonga, Ulele. Ktoś naprawdę musiał brać dobry towar, kiedy tworzył te teksty. <laughs> O, fajnie. Czarny oleander. Milusio. A, my idziemy tu. Hmm, podoba mi się. Podoba się to dla mnie bardzo mocno. Ty, ale będziemy zabijać wszystkich, czy tylko część? To jest dobre pytanie.
Duża świątynia jest na końcu doliny. Tam poszedł Wrona ze swoim molukaskiem. Ale tutaj zostawił bastion piratów. Byłem tam. Trzej ludzie Wrony są w środku. Ich przewódcą jest Bazyl. Co sądzisz? Damy im łupnia?
No jasne, posiekajmy trochę bazylii.
Tak, posiekajmy trochę bazylii.
Hehehe, <laughs> dobre nastawienie.
Jak się za to zabierzemy?
No, możemy zaatakować ich razem od przodu, albo zakradnij się na tyły, jeśli wolisz.
No.
Co potem?
Możesz przeszukać to miejsce. Jeśli cię zobaczą, będziesz sam. Co wybierasz?
Hmm.
Chcę ograbić to miejsce.
Popłyniesz tam sam? Ty naprawdę jesteś szalony, wiesz? Dobra, z tyłu jest jakaś szpara. Wejdź tamtędy. Tylko nie zwracaj na siebie uwagi.
A co jeśli zwrócę?
Spróbuj wywabić ich na zewnątrz, żebym mógł ich zastrzelić.
Ty to kurde masz łeb na karku. No jest tam z tyłu taka szpara, nie? Taka całkiem ładna ta szpara. Zastanawiam się, co autor miał na myśli, że ją tworzył. <laughs> Dawaj, dawaj, Bezi. Agent Bezi normalnie. O, jest owoc maki. No i co, wchodzimy, nie? Opa. No i co? O, o.
Przygotuj się na spotkanie ze Stwórcą.
Kurde, myślałem, ja, ja cię chciałem ograbić!
Odwrót.
O, o. Siema, Bazyl. <laughs> Nie wyszło! O nie, ślepy zaułek. Ty, gościu, jaki ten? Jaki ślizg! Jaki ślizg po schodach. Jaki on...
Stań i walcz!
No to nie uciekaj!
Gówniarze!
Jakie gówniarze, wypraszam sobie.
Masz dość?
Jeszcze mi się ukłoniłeś, no pięknie. Winszuję. Dawaj, chodź tu. Co wy się na tych schodach bugujecie, czy co? O kurde, ale odleciał. I oni się bugują na tych schodach jakoś. Widzicie? O, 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 dobra, dobra. O, wow, jak mi kopa sprzedał. Bez kitu, jak on się buguje na tych schodach, ej. Mhm. Jak ja mam niby to zgarnąć, co? Mhm, tak, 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 tak. Na pewno to zgarnę z ciebie. Na pewno. Ale... Ja nie wierzę, no. To, to jest właśnie, kurde, to, nie? Strzelanie z muszkietu. Fantastyczna sprawa. Gdzie ten kolega? Kurde, gdzie on tam poleciał aż? Ja ci spróbuję zgarnąć ten lód z tego, ale to się nie uda, bo tutaj nie mogę sen. Ja pierdzielę, no. A już było dobrze, już było dobrze, no. <laughs> Dobra, jeszcze to zobaczymy. Czy coś jest.
O, skrzynia Bazila, fajnie. Wow, ile złota, kurde. Fajne to. Ty, fajne to. <laughs> O, jeszcze jedna skrzynia. A to ta świątynia ziemi, nie? No faktycznie są tam jacyś wojownicy. Ale z nimi raczej bym nie chciał walczyć. O, jesteś ziomeczku. Kurde, ale odleciałeś. Oj, dwadzieścia jeden sztuk złota miałeś. Super. Kurde, ile ich tu jest.
Nieźle.
To tyle z Bazylem.
Wrona się wścieknie. Nie chcemy być wtedy koło niego.
A co nas to? No dawaj, co, lecimy do tego Puerto Isabela, czy nie?
Wracajmy do Puerto Isabela.
No, nareszcie. A ja bym chciał być wtedy koło Wrony, zobaczyć, zobaczyć jak się wścieknie. <laughs> A ty byś akurat nie chciał, no. O, czaszkokwiat.
Możemy kontynuować?
No jasne. To już nawet pozbierać nie można. Tak wam się wszystkim nagle spieszy, no. Dawaj, Venturno. Jeszcze kawałek. Co tak wolno biegasz? Oj, panie, trening by ci się przydał. A, zobacz jak my zapierdzielamy. Normalnie jak Formuła jeden. A ty? <laughs> O, małpeczka.
Szarża!
Szarża?
Oby tu nie wrócili.
W sumie nie wiem, czy by mi te expy dodało, czy nie. Ale po co ryzykować, nie? Ty coś tu jest może? Nie. Łe.
Nie zatrzymujmy się!
Jest małpka. Halo. Jest małpka.
Osłaniam twoje tyły, stary!
No i nasik. O, coś tu leży. Złota koniczynka. Fajne, fajne. O i oleander. Proszę bardzo.
Chodźmy dalej.
Idziemy, idziemy. A, i my tą bramą wrócimy, fajno. A tu jest skrzyneczka, super.
Możemy kontynuować?
No nie wiem, no ty mi powiedz. Możemy iść chyba.
Jesteśmy na miejscu. Najlepiej idź i doręcz swój raport. Ja potrzebuję piwa. Dużo piwa.
Ty to masz dobre pomysły, kolego, kurde. Całe życie.
Ej, ty! Słyszałem, że w mieście pojawiła się nowa postać. Nie narób sobie kłopotów. Słyszałem, że w mieście...
O, ale ci się zacięła płyta, kolego. Dobra, co teraz?
Uważaj, chłopcze.
A, ty mi nic, ty mi nic nie powiesz. Dobra.
Jeszcze jedno. Pewnie nie wiesz, ale cię obserwowałem. Wiem, że byłeś w obozie Molukasów i rozmawiałeś z wiedźmą.
I?
Słyszałem, że dzikusy, których zamknęliśmy w wieży, uciekły. I on im w tym pomógł.
I?
Nie sprzymierzaj się z Molukasami.
Nie zamierzam.
Przychodzę z raportem od Ventury.
No, i co udało mu się ustalić?
Wrona jest w świątyni razem ze swoimi ludźmi, czterema wojownikami Molukasów i ich wodzem. Kolejnych ośmiu strzeże świątyni.
Nie wygląda to najlepiej. Wciąż uważasz, że dasz radę to zrobić?
Jasne.
Daj mi paru ludzi z muszkietami, a Wrona przestanie być kłopotem.
Doskonale. Masz moje poparcie, ale pod jednym warunkiem. Trzymaj się z dala od dzikusów i ich wudu. To robota dla inkwizycji.
Aha, i teraz będziemy musieli dołączyć inkwizy- do inkwizycji, tak? Czekaj.
W takim razie służę ci pomocą.
Oczywiście, więc umowa stoi.
Aha, okej, dobra.
Przemyśl.
Dobra, jeszcze sobie to przemyślimy. Bo jeszcze byśmy sobie chcieli te inne questy powykonywać. No to co, moi drodzy? Ja myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się jeszcze wam spodobało, to łapeczkę do góry. No i widzimy się w kolejnych odcineczkach, także trzymajcie się. Hej!